W czwartym liceum ogólnokształcącym imienia Fryderyka Chopina w Ostrowie Wielkopolskim doszło do niecodziennego zjawiska. Uczniowie, jak i dyrekcja szkoły twierdzą, że widzieli potwora w szatni. Dwie uczennice nagrały filmik, na którym widzą postać. Twierdzą, że to niejaki upiór, który zabija. Czy to prawda, czy bezmyślny dowcip jednego z uczniów?
Dnia dwudziestego pierwszego stycznia Liceum Ogólnokształcące imienia Fryderyka Chopina w Ostrowie Wielkopolskim zgłosiło pojawienie się upiora w szkole. Budynek ten został wybudowany na starym cmentarzu i ludzie twierdzą, że to przez to zjawa ich nawiedza. Jak z niektórych źródeł wynika, upiór jest niebezpieczny i może zagrażać uczniom. Zapytaliśmy ich, co sądzą o potworze.
Widziałaś tego stwora?
Tak, widziałam.
Jak wygląda?
Okropnie jest cały pomarszczony jak moja babcia. Ma czerwone oczy i wielkie zęby, do tego strasznie jęczy. Mam nadzieję, że ktoś się go pozbędzie. Nie, nie chcę skończyć jako jego przekąska.
Co myślisz o tym upiorze w szkole?
Według mnie ktoś sobie robi żarty.
Co widziałyście?
Poszłyśmy do góry zanieść kurtki do szatni i usłyszałyśmy dziwne dźwięki. Kiedy zbliżałyśmy się, stawały się coraz głośniejsze, więc postanowiłam nagrać filmik. Nagle wybiegła dziwna postać, zaczęła krzyczeć, zaczęłyśmy uciekać. Koleżanka do teraz nie umie nic wypowiedzieć.
Tak, właśnie tak było.
Widziała go pani?
Tak, widziałam. Omal nie dostałam zawału serca. Po tym, jak frekwencja zaczęła dynamicznie spadać, stwierdziłam, że to nie jest żart i faktycznie trzeba wezwać pomoc.
Kogo pani wezwała?
Wezwałam Wiedźmina Geralta z Rivii, on będzie wiedział, co zrobić.
Fotka, wyjdź.
Nie.
A my Jaskier idziemy.
Pani dyrektor poszukiwała najlepszego fachowca do pozbycia się potwora i skorzystała z usług najlepszej możliwej osoby. Oczywiście mowa tu o mnie. Jestem najlepszym wiedźminem, jaki kiedykolwiek chodził po ziemi. Zabiłem kiedyś biesa gołymi rękami. Widzę w ciemności oraz wyczuwam potwora na odległość stu metrów.
Geralt, potwór jest tam.
Tak jest. Gdzie jest miecz?
Czy mam zaśpiewać?
Nie, odpowiedzieć na kilka pytań.
A później będę mógł zaśpiewać.
Tak.
Wspaniale.
Jak ci się pracuje z Geraltem?
Bardzo dobrze. Mogę już zaśpiewać?
Jeszcze jedno pytanie.
Dobrze.
Dlaczego podróżujesz razem z nim?
Muszę przyznać, nieraz uratowałem mu życie. Jesteśmy jak bracia. Tak naprawdę mówiąc, gdybym nie ja, to Geralt już dawno by zginął. Mogę już zaśpiewać?
Tak.
Doskonale.
Grosza daj Wiedźminowi.
Jaskier! Jaskier! Już skończ!
Czemu jesteś taki okrutny? O!
Dlaczego nie zabiłeś upiora?
Potwór jest niegroźny, nikomu nie zrobiłby krzywdy, więc stwierdziłem, że lepiej go oszczędzić.
Pewnego wieczoru dostałem wiadomość, że pewna osoba potrzebuje pomocy z językiem angielskim. Napisała w wiadomości, że różni się od typowych uczniów, natomiast nie zdawałem sobie sprawy, że to jest upiór.
Jak widać, nie było zagrożenia. To było zwykłe nieporozumienie. To koniec na dzisiaj. Żegna się z Wami Antonina Kostera.